Jak gdyby nigdy nic. Coś tutaj mi zostawiliście może? Nie.
Chyba nic ci się nie...
Wiesz co, bardziej tutaj po... Idź teraz na tej wysokości. Stop. Podejdź. I teraz idź w tamtą stronę. W tamtą stronę idź. Tam byli trzej niebiescy.
Ale on nic nie dostanie, jeżeli ich nie zabił. Jeżeli nie był w pobliżu, kiedy ich zabijaliśmy, to nic mu nie wypadnie.
Jak nie?
On nie będzie widział żadnych przedmiotów, które mu wypadły.
Tak?
<laughs> Smutno mi. Jakiś pierścień? Zawsze to miło. Czy coś pierścień może dla kogoś? Nie.
O, jak dużo.
Nuda. Czy coś jeszcze mam do podniesienia? Nie.
Czy tutaj wszystko zostało odkryte? Środek jeszcze zostało.
A tam, to na środku nic nie będzie.
Na środku właśnie nic nie będzie. To droga.
A, rzeczywiście.
Bardziej na uboczu. I tutaj fabularnie skończyła się moja wiedza. Dalej nie wiem, co się dzieje.
Jak w życiu.
Więcej furii, więcej mamy. Nie.
Same niebieskie dziadostwa.
Spoko. Się coś znajdzie. Czy to, że granie na przykład w czwórkę daje większe szanse na to, że będzie lepsze rzeczy? Czy to nie ma znaczenia?
No raczej nie, no właśnie.
No to zależy.
Jest...
Magic Find się dzieli na wszystkich. Więc jak gdyby jak ty na przykład ktoś ma 200, a ty masz 0, no to się dzieli po 100, z tego co czytałem przynajmniej.
Ja też słyszałem, że to podobno nieprawda.
Strasznie by to lipa była, bo to wtedy po co takie jakieś sety zakładać takie z tym findem, jak to jest nieważne w ogóle.
No.
Najbardziej się opłaca właśnie solo to zrobić wszystko w takim razie.
No właśnie. No.
Idę.
Jej! O jeny. A niech się zbiorą wokół mnie.
Zrób stana.
Aż mi komputer nie wyrabia, jeny, biedaczek.
Co ty gadasz poważnie?
Znaczy, ale to też jest możliwe przez to, że już chyba od 2 tygodni działa cały czas. A im dalej mam, im dłużej mam włączony cały czas, to tym lepiej, gorzej mi działa.
No, takie trochę...
Zrób to, co ja zrobię.
O, tutaj są drewienka. Tego nie miałem jeszcze.
O, piszczel Loryka, jest!
Ja też znalazłem, no popatrzcie się.
O, drugi już.
Już mam drugą taką.
Whimsyshire, krok bliżej.
I teraz za każdym razem, jak chcę tutaj wejść na każdym poziomie, to muszę znaleźć te same rzeczy?
Jak na każdym poziomie?
Trudności?
Znaczy nie wiem, na normalu, na tym i tak dalej.
Nie no, to też nie ma podziału tutaj na żadne poziomy.
Nie. To jest postać. Czy inaczej, to twoja postać.
To dla postaci.
Tak, tak. Konta właściwie.
Aha.
Konta, bo wszystko możesz trzymać właśnie w tym.
To mówię, to mam to już dwa razy niektóre rzeczy. Jak grzyb, kurczę, to trzeba z 50 razy to przejść, żeby to wszystko zbierać.
Na tym to polega.
Masakra.
Cóż to się dzieje? No zobaczymy, jak to potrwa.
Nie zdołasz się przede mną ukryć, Magno!
Jeny drama queen.
Yeah.
Zrobili nam straszne rzeczy. Nie żyją. Szukam jeszcze.
Don't care. Punkt nawigacyjny, można iść.
Sekunda, sekunda, sekunda. To jest bardzo ciekawe. To również.
Czy mam coś ciekawego? Nie. Nope. Nope. Mnich 41 pancerz na głowę. Bez dodatków.
Pokaż. No mogę w czacie, nie, bez dodatków to nie.
A ty cały czas patrzysz na te statystyki tych zbroi, a ty nie patrzysz na dodatki. No, to takie...
Patrzę na dodatki. Po prostu pytam się kogoś, kto tam chce.
Ja białek już, nie wiem, pierwsze 20 minut gry na normalu to ja zbieram białe, potem tylko niebieskie i żółte.
Dobrze, wybrednij się.
Dokładnie. Nie dowiedzieli się tylko progracz.
No, progracz. Srebrna liga.
<laughs> Ja jestem liga papierowa.
Ciekawe. Przynajmniej się od razu tam dostałem.
Jestem przekonany, że jakaś złowroga istota próbuje przejąć kontrolę nad moimi myślami.
To, że zaraz spadnę stamtąd, to już inna kwestia.
Głosy każą mi robić straszne rzeczy. Czasem nie panuję nad własnym ciałem.
Właśnie, Orlando, kiedy zaczynasz grać?
Jestem pewien, że Lazarus o tym wie.
Jakoś trzeba trafić z tym.
O, jakie fajne.
W chwilach
Co
Co to jest?
na mnie patrzy.
fajne.
To co zrobiłem?
Zrobiłeś bańkę mydlaną.
No właśnie.
To fajnie pociski zatrzymuje. Znaczy...
O, to niedługo Butcher będzie. W końcu zobaczę.
A gdzie tam, chłopie?
Wbrew protestom członków mojej rady
Jest na końcu to tutaj.
Do niego to jeszcze daleko.
No w sensie, ogólnie w tych okolicznościach.
kładę, których uznam za
No to jeszcze daleko do...
Level!
przeciw królestwu. Może członkowie rady boją się, że mój wzrok padnie także na nich i odkryje ich ohydne i tragiczne plany.
Umiejętność aktywna sprint. Pasywna mistrz broni.
Mogę ufać już tylko Lazarusowi.
Ja mistrzem jestem bez tego, dziękuję. Zaraz zobaczymy.
Nic nie mam.
Gnasz niczym wiatr przez 3 sekundy. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Gdzie wy tam? A tutaj, dobra.
Tam dalej nic nie ma.
Dobra.
Zobaczmy. Nudne. Stąpnięcie jest o wiele lepsze.
Legendarny boss.
Tu będzie coś długiego. A chyba też. No, nie wiem, gdzie iść. A nie, dobra, to się kończy.
Gold, gold, gold. <laughs> 36 golda w sumie. Jak fajnie.
I'm a gold digger.
To znaczy się co, lubisz starsze panie?
Jeżeli tylko starsze potrafi znaleźć. Może ty. A, pożoga, masakra. Takie uspokajające. Nie wiem, jak ludzie gadają, że gry wywołują agresję. Mnie uspokaja.
Ja do miasta muszę iść.
A!
No.
A, uciekam, uciekać, dobra. Jest niebezpiecznie.
Za mało fury.
Wow, duży.
Dużo dużych. Przez chwilę było nieciekawie.
O, pierwszy żółty chyba w tej grze. Tą postacią.
Już myślałem, że masz postać na 60 poziomie i żadnego żółtego <laughs> przedmiotu nie widziałem.
<laughs> Takie tam mity.
A to są sety jakieś?
Są.
Jak są oznaczone? Jakim kolorem?
Zielone.
Na którym poziomie się pojawiają?
Nie wiem.
Bo jeszcze żadnego elementu setu nie znalazłem.
Ja do miasta idę.
Tylko piwo.
<laughs> Ty i ten twoje z ty. Przydałby mi się jakiś lepszy miecz.
W końcu zdołałem się wyzwolić spod mrocznych wpływów. Widzę teraz wszystko takim, jakie jest naprawdę.
Ładne.
Niecny spisek mieszkańców miasta, aby odebrać mi Albrechta i w ten sposób osłabić, nie uda się.
Albrechta.
Głowy żon, dzieci wbite na pal, przywołają zdrajców do porządku.
No to co, dużo zwiedziliśmy, to teraz tylko tam trzeba.
Miał
Ja też szybko sprzedam.
do góry.
Puf!
To i ja idę.
<laughs> Kupą, panowie, kupą. Kupą nie ruszą, bo śmierdzi. Sobie piszczel zostawię tutaj.
A właśnie.
Co?
A resztę...
Piszczele się nie grupują?
Mam dla ciebie dzisiaj parę rzeczy.
Nie.
O, coś nowego gadają.
Nie. Okej, ja mogę już wracać.
Chciałbym coś, kurczę, ze slotem znaleźć.
Czekam.
Ja też.
A, ze slotem wpakować sobie ten, jakiś kwadratowy gem.
No.
Kto tam jeszcze tutaj? Sina to jeszcze Wulerek. Nie bądź baba i kupuj wszystko.
Tam, tam, tam.
Wiem, że tom.
Tak. Jakie fajne.
Strasznie fajnie ten efekt, to jest ładnie zrobione.
Wiesz, Blizzard jak na przykład Rockstar czy Valve na podstawie animacji to zawsze będą najwyższej jakości, jest oczywiste.
Dokładnie.
Zwłaszcza tych cutscenki to są mistrzostwo.
Te CG ich wszystkie to jest, nie ma lepszych. O, co to?
O, hello! A, przecież tupnąłem. Wracaj tu.
On nie reaguje na takie rzeczy. Możesz go najwyżej przyciągnąć do siebie.
Zawsze to coś.
Ale lak.
O, dostałem jakiś coś. Będzie fajny, słaby. Mech. Pas wojownika. Czyli plus 6 do siły. To nie dla mnie. Wziąłbym tamten pas.
To nie dla ciebie.
Harness of the Lion dla barbarzyńcy.
Też?
No, to dziękuję.
100 złota.
A gdzie tu się daje złoto?
Żartuję.
Ja też.
I tak cię nie stać. Niebiescy.
Potrzeba więcej czasu.
O, dostałem za coś. Jeszcze symbol na sztandach mój. Awesome sauce. Jakaś kusza. Oj, ty i te twoje bańki.
Nic przez nią nie widać, ale to jest rewelacja po prostu.
Nic tylko znaleźć kogoś na globalu, kto ma słabego kompa i puszczać mu takie efekty.
<laughs>
Jak smakuje strach!
Czy idziemy w dobrym kierunku? Mam nadzieję. Łodź, jak mnie odrzucił. Cholernik.
Kto dostał lewca?
Ja.
Masz, zasłużyłeś.
Gratulacje. 100 złoto.
To mój tekst.
A, ja się zastanawiam, czemu nie mogę przejść, a tu mi ktoś bije.
Bo za gruby jesteś. Widzisz, Sinbad przeszedł.
Witamy w naszej chańce.
To są mniejsze chciałem zauważyć.
O, złoty. O, żółty.
Wypadł ci żółty?
Tak.
Fajno ci masz.
Nic ciekawego.
Ale idziemy w złą stronę.
Kto chce, kto chce.
Nie, nic nie warte.
No właśnie.
No nie dla mnie. Tak,
Lag.
all the lag. No, 17 FPS, nie fajnie.
66, 70, 80.
Ale ty nie nagrywasz, tak?
A.
Chodźcie tam do góry, tam sprawdzimy to.
Tak właśnie chciałem zaproponować.
To nie będzie jakieś pewnie długie.
Albo i nie. A, jakie przyjemne masakry. To jest naprawdę przyjemne.
Zgadzam się. Absolutnie.
Ale jest chaos, jak jest tyle osób.
O to chodzi, to mi się podoba.
To jest fajne właśnie, super.
Dobra.
Normalnie jak prawdziwa bitwa. O, punkt nawigacyjny, cool, cool, cool. Komu co spadło?
Oho.
Bo aż słychać było.
U mnie zaczyna wiać.
Burzę będziesz miał.
Znowu.
Ja miałem koło 4 rano. Nie wiem nic miłego.
To się telekomunikacja uciszy, że musi znowu ten centralkę wymieniać.
Tutaj, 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 tutaj. I do góry.
Ja widzę.
W tym wypadku warto byłoby mieć Demon Huntera, bo tylko Vault, pach, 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 jest się gdzieś dalej.
No właśnie, ja nie używam tego w ogóle.
Nie? Starsze czego?
W ogóle drażni mi to.
Dla mnie jest przyjemne.
Nie, nie. O wiele mniejsze mam teraz zestawy.
Czasami udaje mi się dobrze uciec dzięki temu.
No i potrzebuję uciekać.
Czy tam coś jest? Nie, wydawało mi się.
Sekundę, firankę wyciągnę z za.
Potrzebuję więcej czaru. Myślisz, że moi przywoływacze mogą wyczarować demona z powietrza?
Poczekajmy, bo tutaj jest książka dla niego.
No ja już czytam ją.
Potrzebna jest krew. I to świeża. Oraz ludzkie ciało, żeby wzmocnić naszą magię. Będę oczekiwać od ciebie rychłej odpowiedzi.
Jak to dobrze, że tutaj sami czytają.
<laughs>
Pamiętaj, że to jest amerykańska gra. Tam czytanie. Te twoje nowomodne pomysły.
Audiobooki to są po prostu.
No jeszcze udało mi się autorów uzyskać. Widać dedykację. Co tam? No dobra, już tutaj.
Jak żeście to zrobili tak, że tak daleko jesteście?
Czy mam coś fajnego? Używamy nóg. W tym przypadku myszek. Gold.
Sekunda, bo muszę zablokować okno. O, już.
Tam portal cię ratuje.
Au.
No, też fajna opcja.
Ja już coraz więcej złota dostaję, więc jest fajnie.
No, cieszę.
Cieszymy się kolektywnie.
Nie bardzo. Idę od was, wy się tam bijcie.
Ale to się coś ciekawego dzieje, czy po prostu bijemy? Czy jest jakieś fabularne tło dla tego?
Nie, bijesz po prostu.
Ech.
90% czasu tutaj to jest tak właśnie na tej zasadzie.
Taka tak sceneria sprawiałaby, że coś...
Znaczy gdzie wy? To przecież tu jeszcze jest... No wy już idziecie.
Co, już nie ma więcej do zwiedzania.
No nie, nie ma, nie ma.